Zdrowie na fali w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Wojewódzką Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Białymstoku.
Dziś z nami Justyna Winnicka, kierownik oddziału promocji zdrowia i komunikacji społecznej, a także dr Ewa Tokajuk, rzecznik prasowa Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Białymstoku. Witam panie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten róż to nie jest przypadkowy, prawda? Mamy październik, różowy miesiąc.
Oczywiście nie jest przypadkowy. Październik to taki szczególny miesiąc, jeśli chodzi o kobiety, bo to miesiąc, w którym my wszyscy mamy przypomnieć kobietom, a my kobiety mamy przypomnieć sobie, że nasze zdrowie jest najważniejsze nie tylko w kontekście naszym, ale również też naszych rodzin. Ten różowy jest uznawany jako kolor kampanii poświęconej profilaktyce raka piersi. To jest jeden z najczęstszych, najbardziej złośliwych nowotworów wykrywanych u kobiet, ale co ważne, to jest nowotwór, który wcześniej wykryty daje bardzo dużą szansę na skuteczne leczenie i wyleczenie. To jest bardzo ważne. Ale dzisiaj przyszłyśmy przede wszystkim po to, by powiedzieć nieco szerzej o nowotworach, które nie tylko kobiety mogą dotyczyć, ale co najważniejsze, chcemy powiedzieć o tym, że są takie nowotwory, którym możemy przeciwdziałać. I o tym jak najszerzej chciałyśmy dzisiaj powiedzieć.
HPV, ten skrót w przestrzeni społecznej jest, istnieje od wielu lat, ale gdyby tak poprosić o jego rozwinięcie, to ja podejrzewam, ja mam takie wrażenie, że byłoby trudno. Co to jest HPV i jak dochodzi do zakażenia? Troszeczkę wyprzedzamy już fakty.
HPV to jest nazwa ludzkiego wirusa brodawczaka i ten wirus powoduje właśnie zachorowania na nowotwory, między innymi na nowotwór raka szyjki macicy. Ale to nie jest jedyny nowotwór wywołany przez HPV. Również rak pochwy i sromu u kobiet, rak prącia u mężczyzn, też nowotwory odbytu, jamy ustnej czy okolic głowy i szyi. Te właśnie nowotwory są spowodowane tym wirusem HPV.
Brzmi bardzo, bardzo poważnie, to porozmawiajmy o objawach, bo one chyba są dość charakterystyczne.
Są charakterystyczne i nie do końca są, dlatego że takie zakażenie może też przebiegać bezobjawowo, ale też zdarzają się takie sytuacje, że występują różnego rodzaju zmiany skórne, które świadczą o tym, że możemy być zakażeni tym wirusem. Niestety dochodzi też również w wyniku zakażenia wirusem HPV również właśnie do chorób nowotworowych, bo ten wirus jest w naszym organizmie i on po wielu latach może spowodować chociażby raka szyjki macicy.
To znaczy, że przez wiele lat on może być bezobjawowy?
Tak, przez wiele lat możemy bezobjawowo to zakażenie przechodzić.
No to teraz profilaktyka w takim razie. Czy można się zabezpieczyć przed zakażeniem HPV?
I tu możemy powiedzieć tak bardzo konkretnie, że jak najbardziej tak, ponieważ mamy bardzo skuteczną ochronę, którą są szczepionki. Potwierdzone od wielu lat, wykorzystywane, funkcjonujące w bardzo wielu krajach na świecie i szczególnie w tych krajach, w których jest bardzo wysoka wyszczepialność, okazuje się, że z nowotworami wynikającymi właśnie z zarażenia wirusem HPV już coraz rzadziej mamy do czynienia. W Polsce jeszcze nie mamy aż tak dobrej sytuacji, dlatego też chciałybyśmy bardzo zachęcić wszystkich do tego, by właśnie korzystać ze szczepień, bo tak naprawdę na ten moment to jest najbardziej pewna metoda profilaktyki.
Krótko mówiąc, szczepić się po prostu trzeba i warto.
Trzeba i warto i jako inspekcja sanitarna zachęcamy do takich szczepień. Takie działania prowadzimy w szkołach, spotykaliśmy się z młodzieżą, z dziećmi, zachęcaliśmy rodziców do tego, uświadamialiśmy, jak bardzo ważne jest to szczepienie. To jest taka inwestycja w przyszłość, w zdrowie dzieci. Te dzieci, które się zaszczepią, nie zachorują na te nowotwory spowodowane wirusem HPV, więc jest to wiadomo, że bardzo cenna szczepionka, bardzo zachęcamy do szczepień.
Podkreślmy, to jest bardzo bezpieczna, sprawdzona i skuteczna szczepionka.
I bezpłatna, prawda?
Tak.
I bezpłatna.
Ale powiedziałyście panie o młodzieży i o dzieciach, bo to przede wszystkim dla nich są te szczepionki bezpłatne.
Tak, powszechny program szczepień obejmuje dzieci między 9 a 14 rokiem życia.
Mhm.
Te dzieci mają szczepionki bezpłatne. Przygotowane są dwa preparaty szczepionkowe, dwuwalentny i dziewięciowalentny. I to rodzic po konsultacji z lekarzem decydują, którą szczepionkę dziecko przyjmie. Te szczepionki są, tak jak powiedziała koleżanka, bezpieczne, one chronią przed zakażeniem.
Usłyszałem trudne słowa. Dwuwalentny i dziewięciowalentny.
To są szczepionki, które jakby uodparniają na dwa wirusy bądź na 9 różnych wirusów, bo tych wirusów HPV jest więcej.
Nawet ponad 200.
Tak. Dziewczynki, młode kobiety, no to jakby oczywista sprawa. Chłopcy, młodzi mężczyźni?
Wszyscy tak naprawdę. Okazuje się, że jest to wirus, który nie dotyczy tylko i wyłącznie jednej płci. Dotyczy każdego z nas, jest przenoszony drogą płciową i tak naprawdę szczepienie powinno się odbyć jeszcze przed momentem rozpoczęcia współżycia. To byłoby najlepsze, dlatego ten wiek właśnie podany, 9-14, to jest taki najlepszy, bo im wcześniej się zaszczepimy, tym mamy większą pewność, że ten wirus nas, mówiąc kolokwialnie, nie dopadnie. I co najważniejsze, chłopcy. Dlaczego chłopcy? Dlatego, że to oni też są częścią tego współżycia naszego płciowego. I co ważne, również mogą być nosicielami wirusa, o tym nie wiedząc. Więc tak naprawdę zaszczepiając nie tylko dziewczynki, ale i chłopców, chronimy siebie i chronimy tych, którym możemy przekazać chorobę.
Ale wirus HPV również wywołuje nowotwory u mężczyzn, na przykład ten rak prącia czy rak odbytu, więc to też jest ochrona tego chłopaka, tego mężczyzny w przyszłości.
Wspomniały panie, że wiek 9-14, a co w takim razie ze starszymi młodymi mężczyznami i starszymi młodymi kobietami?
Tak naprawdę każdy może się zaszczepić. My wspomniałyśmy o tym wieku 9-14, ponieważ to jest związane z ministerialnym, określonym wiekiem umożliwiającym dostęp do bezpłatnych szczepień.
W takim razie, jeśli mówimy o szczepieniach, to gdzie je można wykonać w ramach tego ministerialnego czy rządowego programu?
Takie szczepienia wykonują wszystkie gabinety lekarza rodzinnego, także zgłośmy się do swojego lekarza rodzinnego, porozmawiajmy z nich o tej potrzebie, o tej właściwie konieczności wręcz szczepień naszych dzieci.
Wtedy lekarz, personel medyczny przebada to dziecko i jej zaszczepi bezpłatnie właśnie.
Czy zgoda rodziców jest tutaj wymagana, potrzebna?
Tak, jak najbardziej.
Tak jak przy każdym szczepieniu, tak, obecność rodzica i zgoda rodzica jak najbardziej jest też wymagana.
No ale 18+ to już niekoniecznie.
Nie, już tak.
Nie, oczywiście osoby dorosłe już samodzielnie podejmują decyzję o szczepieniach, tak.
Jak wygląda edukowanie tych młodych ludzi, z którymi się spotykacie, jak rozumiem, w szkołach, na zajęciach i tak dalej? Czy jest duże zainteresowanie tymi szczepieniami? Jak wygląda w ogóle ta wyszczepialność u nas?
Przede wszystkim oczywiście my na samym początku staramy się edukować co do tego, czym jest ten wirus, jakie są zagrożenia, na co należy zwracać uwagę. Bo pamiętajmy, to nie tylko szczepienia, ale również ogólnie higiena sama w sobie, rzadkie zmiany partnerów. No, musimy zwracać uwagę na to, o czym zapominają czasami młodzi ludzie, bo my byśmy chcieli w ogóle mieć jedną tabletkę na wszystko. Byłoby fajnie, gdybyśmy mogli coś takiego wymyślić, ale nie mamy, więc to są połączone akurat elementy. Więc jak najbardziej edukujemy, staramy się wyjaśniać to wszystko, aby dotrzeć do młodych ludzi i wypracować w nich taką świadomość odpowiedzialności za siebie i za innych, ale zarazem też w kontekście HPV zwracamy uwagę na to, że możemy przeciwdziałać chorobom i właśnie szczepienie, tak jak zostało wcześniej powiedziane, jest formą inwestycji w przyszłość. My, nie widząc tego wirusa, nie mając żadnych jakichś skutków odczuwalnych rzeczy, możemy zabezpieczyć się tak, że w przyszłości nie mamy problemu z zachorowaniem. Oczywiście chorób jest bardzo wiele i zagrożeń też czyha na nas bardzo wiele, pojawiają się nowe, więc te, które można eliminować, to róbmy to jak najwcześniej.
Gdzie można znaleźć dane o tym, jak wiele osób decyduje się na tego rodzaju szczepienia?
Zachęcamy do skorzystania ze strony e-zdrowie. Tam znajdziemy raport o szczepieniach przeciwko HPV.
Skoro mamy październik i mówiliśmy o różowych kobietach, to w takim razie rozumiem, że w listopadzie porozmawiamy jeszcze też o mężczyznach.
Oczywiście Movember to kolejny temat, na który chcielibyśmy zaprosić Państwa i zwrócimy uwagę, iż mężczyźni, połowa populacji naszego świata jest ważna nie tylko dla siebie, ale dla nas, kobiet. My chcemy zadbać o nich, ale chcemy im przypomnieć, że najpierw muszą zadbać o siebie.
Ja tylko powiem, że większa połowa. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Justyna Winnicka, kierownik oddziału promocji zdrowia i komunikacji społecznej, a także dr Ewa Tokajuk, rzecznik Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Białymstoku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zdrowie na fali w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Wojewódzką Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Białymstoku.